Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was ponownie w Brawlstars. Jak widzicie, jest to moje główne konto. Mam tutaj dziesięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt puszek. E, kilku e, nowych brawlerów udało mi się odblokować. E, jak możecie zobaczyć. No, pozostało nam tutaj do odblokowania około dziewięciu już e, epickich, e, my, my, e, mythic, legendarnych oraz chromatic. Więc co, y, dzisiaj mamy kolejne zadania do wykonania z naszego Brawl Passa. Y, Pogramy sobie troszeczkę, mamy do wykorzystania sto czterdzieści y, kredytów, tokenów. Y, Odblokujemy sobie tutaj jeszcze, zabierzemy sobie darmowe monetki. Y, I co, zaczniemy sobie może od Gemgraba. Y, Na Gemgrabie pogramy sobie może Jackie. Y, Jackie ostatnio właśnie mi y, wypadła ze skrzynki, więc y, pogramy sobie i pozbieramy, jak to się mówi, darmowe pucharki. O ile tak będzie. I słuchajcie, y, będę odcinki wrzucał od czasu do czasu. Będą tutaj gierki właśnie solo, tak jak teraz, oraz również jeszcze duo z premade'em. Więc jak się Wam będą podobało oczywiście, no to dawajcie znać. Y, to odcinki będą się pojawiać znacznie częściej. Testuję tutaj również też y, głośność, więc jeżeli byłaby gra z muzyki troszeczkę za głośna, to, to przepraszam oczywiście wszystkich, ale to jest jeszcze taka faza testowa i dawno nie nagrywałem, więc muszę sobie troszeczkę rzeczy czy ustawień przypomnieć. Jedziemy z ultem. Dobra, chyba troszeczkę zbyt agresywnie tam wjechaliśmy. Mamy już sześć gemów, więc jest spoko. siedem, wygrywamy. Myślę, że tutaj nie powinno być żadnych problemów. O, z tym ultem tutaj troszeczkę nie, nie wjechałem w tempo. Dobra. Jeszcze dwa gemsy i cofamy się do tyłu na spokojnie. Poleci ulti. Mhm, dobra. Atakujemy. No i co? Chowamy się w czaszkach standardowo. Gdzieś tutaj, tak żeby to było miejsce ciężkie do przewidzenia. Możemy sobie zultować, bo ta Shelly nie powinna nam nic zrobić, tak jak mówiłem. I mamy pierwsze zwycięstwo. Star Player. No nie była to zbyt wymagająca gierka. Proceed. Kolejny level. Mam jeszcze token doubler, więc powinno być około osiemdziesięciu albo sześćdziesięciu tych tokenów, sześćdziesiąt, tak jak mówiłem. Zadaj sześćdziesiąt tysięcy, tak? Damage'u w gemgrabie. No to dobra, to możemy sobie ewentualnie zmienić jakiegoś brawlera. Zobaczymy jeszcze, jakie mamy tutaj zadania.
Mm. Mm, Shelly, Colt. No spróbujemy Coltem. Colt ma dużo damage'u, więc powinno być ok. Tutaj mamy trzysta osiemdziesiąt siedem puszek, więc mm, zawodnicy przeciwnicy powinni być troszeczkę bardziej wymagający. No i co, spamujemy do przodu i zbieramy puszki. Ładujemy, skanujemy po krzakach na oślep troszeczkę. To też jest dobra taktyka. Dobra. No. Dobra, teraz się nic nie odzywam, bo muszę być skupiony. Ej, kurczę, czasem podczas nagrywania mnie troszeczkę ścina. Tak jak w momencie. Ale to jest taki krótkotrwały freeze, on szybko prze-, przechodzi. No, pan pomidorek. Panie pomidorku, e, potrzebne mi są pana gemsy. Tu zultujemy. O, się wbiłem, dobra. Awokado, pomidorek, widzę, że taki warzywny team. Dobra, tu zbieramy, zdążę. Ah, nice. Udało mi się uciec siedmioma mm, diamencikami. Tutaj chyba ktoś szedł górą, tak? Dobrze mówiłem. No i tutaj... Yy, dobra, ultujemy, a było to troszeczkę niepotrzebne. Mam mało H P, więc cofnę się, żeby się troszeczkę podleczyć. E, a w razie potrzeby mogę jeszcze atakować z dystansu. Dobiłem pana pomidorka. O, fucking shit. Tego, y, tego się nie spodziewałem. Troszeczkę na pewniaka wyszedłem. No ale dobra, mam nadzieję, że to mamy sytuację pod kontrolą. Ja wyjdę do przodu. Tutaj zadam trochę damage'u, zultuję. O, kurczę. Czekajcie, chłopaki. A widzę, że jednak gra będzie do końca. Nie odpuszczają. No i dobra. Myślałem, że zakończymy to dużo wcześniej, szybciej. Dobra. Mam dziesięć sam diamentów, więc powinno być... O, spoko. No, niewiele brakowało, żeby mnie ta mina zabiła. Lecimy dalej. No, no i proszę, dwadzieścia pięć tysięcy damage'u. E, myślę, że zagramy sobie kolejną gierkę Coltem. E, dobijemy tych dziesięć zwycięstw. Bo w Brawl Passie mamy jako następną nagrodę Big Boxa. Otworzymy sobie tego Big Boxa, zobaczymy, co jest w środku. Przy okazji zobaczmy jeszcze, co mamy w sklepie. E, no, jak zawsze weźmiemy sobie darmowe PowerPointy. E, weźmiemy sobie jeszcze kolejne Nie pamiętam, jak ten, ten brawler nazywa. Max PowerPointy, bo lubię grać. Do tej Jackie też dokupimy. Dobra, na razie tyle, bo ostatnio się spłukałem właśnie na kredyty, więc nie mam ich zbyt dużo. Dobra, jedziemy dalej. Kogo mamy w teamie? Mhm, trzy takie dystansowe postacie powinno być ok, a jak jest u nich? Chyba też się skupiałem na takiego z dystansu. osiem bit na pewno jest. Tak, e, to się wkuje. Mhm. Dobra, póki co mamy przewagę, gramy w trójkę, oni w dwójkę. No już wrócił. No i pięknie, dwa kile. No ale nie zabili, ale mamy tą przewagę. Yy, więc powinno być w porządku. Dobra, zbieramy gemsy. siedem, spadamy do tyłu. Troszkę tutaj jeszcze pospamujemy, jak chcemy raszować. Kolejny kill. <clears throat> Dwa gemsy. Jeszcze jeden. I mamy to. Dobra, spadamy do tyłu. Kolejna gierka powinna być e, zwycięska. No i pięknie. Mamy kolejne zwycięstwo. Proceed. No i pięknie. Mamy sześćset tokenów, do tego jeszcze czterdzieści za zwycięstwo z token doblerem. Wyjdziemy sobie z tej gierki, chociaż chłopaki chcieli grać dalej. Otworzymy sobie skrzynkę. O, nawet dwie. Więc mamy do otwarcia Big Boxa, Brawl Boxa. I co, otwieramy. Co mamy w Big Boxie? W końcu może jakiś nowy brawler by się przydał. Coinsy, PowerPointsy do maxa. Możemy go zupgrade'ować. Tick dwadzieścia cztery i tyle. No słabo, myślałem, że będzie troszeczkę więcej. O, proszę. Star Power Dyna Jump do Dynamike'a. Także spoko, będziemy mogli sobie fajnie skakać, uciekać przed przeciwnikami, czy w razie czego kogoś zraszować. Więc fajnie, bo teraz ostatnio widziałem po zmianach, że Star Power kosztują tysiąc, tysiąc tokenów, więc zawsze jesteśmy tysiąc tokenów do przodu. I co? Od następnego Brawl Passa brakuje nam pięćset.
pięćset tokenów, tak? Z zadań, co mam jeszcze ciekawego? Takich za dużo punktów. Rozą możemy pograć. Showdown. dziesięć gier w Hotzonie. Czy jest Hotzone? Nie ma, jest heist. Mhm. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. dziesięć minutek, zagraliśmy sobie trzy fajne gierki. Jeżeli Wam się podobają te odcinki, no to dawajcie łapę w górę. Za niedługo pojawi się kolejny odcinek. Dawajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!